Jak płacić mniej za gaz? Odpowiedź wydaje się bardzo prosta. Po prostu mniej go zużywać. I to faktycznie jest prawda, a co więcej, oszczędzanie wcale nie musi być trudne, ani tym bardziej uciążliwe. Za chwilę pokażę Ci kilka naprawdę prostych przykładów, dzięki którym w dość istotny sposób zmniejszysz swoje rachunki za gaz. Zacznijmy od gotowania. Pamiętaj, zawsze gotuj pod przykryciem. Dzięki temu nie tylko przyspieszysz proces gotowania, ale również zmniejszysz samo zużycie gazu. Ponadto staraj się dobierać średnicę garnka do średnicy palnika. Dzięki temu ciepło jest znacznie optymalniej wykorzystywane, co wpływa również na szybkość gotowania. Staraj się również używać garnków ze stali o wysokiej jakości. Oczywiście są one droższe, ale podczas gotowania zużywamy nawet o trzydzieści procent mniej energii. Ponadto regularnie odkamieniaj czajnik, e, dzięki czemu przyspieszysz gotowanie wody. Oczywiście jest to przykład dla osób, które gotują wodę na gazie. Staraj się także regularnie czyścić palniki. Zabrudzone dysze bowiem powodują znacznie większe zużycie gazu. Teraz przejdźmy do ogrzewania. Po pierwsze, pamiętaj, aby odpowietrzać grzejniki. Zapowietrzone grzejniki mogą bowiem podnieść koszt ogrzewania nawet o dziesięć procent. Nie jest to wcale trudne, ani nie zajmuje dużo czasu, a naprawdę dzięki temu możesz obniżyć swoje rachunki i również mieć znacznie wydajniejszy system ogrzewania w domu. Staraj się także nie zasłaniać grzejników. Pamiętaj, że zadaniem grzejnika jest oddawanie ciepła. Jeśli przesłonisz go kanapą lub szafką, zwiększasz tylko koszty ogrzewania, nawet do dwudziestu procent w skali roku. Pamiętaj również o kotle grzewczym. Jeśli masz w domu kocioł gazowy starego typu, postaraj się wymienić go jak najszybciej. Wiem, że nie jest to tanie rozwiązanie, ale pamiętaj, że inwestujesz tylko raz, a czerpiesz korzyści przez lata. Wymiana kotła na nowoczesny, który gromadzi energię, pozwala zmniejszyć zużycie gazu nawet o dwadzieścia procent w skali roku. Łazienka. Jeśli grzejesz wodę za pomocą piecyka gazowego, staraj się brać prysznic zamiast kąpieli. Tak? Jeśli masz kabinę, no to problem jest rozwiązany, natomiast pamiętaj, że długa kąpiel w wannie, choć potrafi być przyjemna, to tak naprawdę zużywa nie tylko znaczną ilość wody, ale również i gazu, który jest potrzebny do nagrzania wody. Pamiętaj o kranach z jednym kurkiem. Tak, w Polsce co prawda rzadko spotyka się krany z dwoma kurkami, natomiast jeśli takowy posiadasz, postaraj się go jak najszybciej wymienić na model z jednym. Dzięki temu nie tylko znacznie zmniejszysz zużycie wody, ale także i gazu, który jest niezbędny do ogrzewania tej wody. I to by było na tyle. Jak widzisz, zużycie ga- oszczędzanie gazu wcale nie musi być uciążliwe, ani tym bardziej trudne. Jeśli spodobał Ci się mój film, jeśli pomogłem Ci, kliknij lajka i oczywiście zapraszam na moją stronę.